Dzień dobry, witamy. W Wielki Piątek trwa 23. kolejka Fortuna pierwszej ligi, w której nas najbardziej interesuje oczywiście spotkanie ŁKS kontra GKS Bełchatów. Początek tego meczu jutro o godzinie 17. A co słychać w obozie Rycerzy Wiosny w przededniu tego derbowego spotkania? O tym porozmawiamy teraz z trenerem Ireneuszem Mamrotem, który odpowie na pytania nadesłane przez przedstawicieli mediów. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, sporo pytań jak zawsze. Jan Pęczak, igol.pl. Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole?
No, nie zmienia się ona za mocno. Tak jak mówiłem wcześniej, te kontuzje Kamila Dankowskiego, czy w ostatnim meczu Łukasza Sekulskiego, czy Korala wcześniej, to są kontuzje poważniejsze. Aczkolwiek w przypadku Łukasza myślę, że tutaj najszybciej nastąpi jego powrót, bo tutaj gdzieś tam w odpowiedni sposób, przy odpowiednim zabezpieczeniu, czy zgodzie lekarzy będzie mógł wrócić szybciej. Myślę, że już od dzisiaj zacznie treningi lekkie indywidualne, od przyszłego tygodnia takie na pewno indywidualne, ale bardzo, bardzo mocne. Być może część już dostanie zgodę na wyjście z drużyną. Natomiast wyżej wcześniej wymieniona przeze mnie dwójka, no to są poważniejsze kontuzje, więc szybko nie wrócą. Pewnie najbardziej wszystkich interesuje kontuzja Ricardinho, więc jakby zaczął indywidualnie trenować. O tyle to jest istotne, że w tym tygodniu robił już to w ostatnich dwóch dniach mocniej. Wczoraj część treningu jakby miał z drużyną. Myślę, że dzisiaj zaliczy cały trening, ale to na pewno dzisiaj piłkarz nie jest gotowy tak powiedzmy na 100%, ale nie ukrywam, że gdzieś tam bierzemy go pod uwagę w kontekście tego meczu i być może będzie sytuacja taka, że nam pomoże, ale jeszcze poczekamy do dzisiejszego treningu, jeżeli to całe zajęcie odbędzie w 100%, jeżeli nie będzie żadnego zejścia wcześniej z treningu, żadnych dolegliwości nie będzie zgłaszał, wówczas gdzieś będziemy go brali pod uwagę, bo powiedzmy to nie jest tak, że on całkiem nic nie robił przez 2,5 tygodnia, tylko też sporo pracował indywidualnie na tyle, na ile mógł.
Czy nie martwi Pana stosunkowo niewielka liczba alternatyw na pozycji środkowego obrońcy? Przy absencji w jutrzejszym meczu Macieja Dąbrowskiego wydaje się, że oczywistym wyborem jest postawienie na duet Sobociński-Gracia. Czy może szykuje Pan jakąś niespodziankę przy obsadzie pozycji stopera?
Znaczy są zawodnicy, którzy alternatywnie mogą wystąpić na tej pozycji. Ja myślę, że w każdym zespole jest dwóch, trzech zawodników. Tak w przypadku w ŁKS-ie chyba nawet więcej bym znalazł takich, którzy mogą grać na różnych pozycjach i na środku obrony może zagrać Max Rozwandowicz, może zagrać też Adam Marciniak, więc ja tutaj powiedzmy typowych środkowych obrońców takich nominalnych jest trzech, ale też nawet pamiętam w poprzedniej mojej współpracy z Adamem też w jednym ze sparingów zagrał jako środkowy obrońca, więc nieźle sobie poradził. Max Rozwandowicz też tu w przeszłości w ŁKS-ie na tej pozycji grał, więc gdyby dwóch naraz wypadło, bym się bardziej martwił. No przy jednej szkoda na pewno Maćka, który od tego momentu mojego przyjścia na pewno mogę powiedzieć, że był w dobrej dyspozycji, ale To jest naturalna kolej rzeczy. Na tej pozycji ciężko jest zagrać cały sezon, żeby nie pauzować za żółte kartki. I teraz to nastąpiło i mam tylko nadzieję, że tych kartek będziemy dostawali mniej, że zawodnicy, którzy powrócą po tych pauzach, że już do końca sezonu nie będą z tego powodu po raz kolejny pauzowali.
Pytania od ŁKS Fans, Piotr Świtalski. Na treningach w tym tygodniu pojawił się Maciej Radaszkiewicz, w dalszym ciągu z drużyną pracuje Oskar Koprowski. Czy obaj zawodnicy mają szansę na występ przeciwko GKS-owi?
Każdy zawodnik, który trenuje z zespołem, z pierwszym zespołem ma szansę. To jest normalna rzecz. Oskar już jest praktycznie od samego początku tutaj, odkąd ja przyszedłem, trenuje z nami, jest brany pod uwagę i Maciek tak naprawdę pierwszy miesiąc taki z nami pracuje i zobaczymy, jaką decyzję podejmiemy. Mamy jeszcze dzisiaj trening, ale nie ukrywam, że widać, że to są ambitni zawodnicy i ciężko pracują na to, żeby dostać szansę.
Jednym z małych plusów meczu w Nowym Sączu była współpraca Adama Marciniaka z Adrianem Klimczakiem na lewej stronie boiska. Czy widzi pan możliwość, aby obaj piłkarze grali razem od pierwszej minuty?
Na pewno jest taka możliwość, natomiast czy z niej skorzystam, to zobaczymy, bo to też trochę inaczej zawsze ta sytuacja wygląda, kiedy zawodnicy, kiedy w drugiej połowie, powiedzmy, jest więcej miejsc przestrzeni na boisku, inaczej kiedy od początku taki zawodnik ma grać, jest to jakaś alternatywna, ale też jest to jakaś alternatywa, przepraszam, ale też biorę pod uwagę inne rozwiązania.
W drużynie GKS-u praktycznie co rundę dochodzi do ogromnych zmian personalnych. Czy przy analizie jest to duży problem dla sztabu szkoleniowego, jeśli chodzi o rozpracowanie rywala?
Nie wiem, czy aż tak bardzo dużo zmian. Na pewno odeszli dwóch, trzech zawodników ważnych odeszło dla nich, tutaj się zgadzam. Natomiast to nie jest pierwsze spotkanie w rundzie wiosennej, tylko kolejne już i ja nie wiem, czy my nie jesteśmy tutaj pod tym względem trudniejszym do rozszyfrowania rywalem, bo jak sobie przypomnę tutaj od początku, kiedy ja jestem, to ten skład się nie powtórzył cały czas od pierwszej kolejki jakby albo ktoś pauzuje za kartki, albo są kontuzje i pewnie teraz znów, choćby absencja jedna jest pewna, to jest Maciek Dąbrowski, dwie w zasadzie, bo druga to jest Łukasz Sekulski, także my mamy co od początku, co mecz wiele zmian. Natomiast jeśli chodzi, wracając do Bełchatowa, pomimo zmian, jeśli chodzi o personalia, to ten zespół gra w stylu, który sobie wcześniej wypracował i pod tym względem na pewno tam się nie zmienia. Najczęściej grają w ustawieniu 4-4-2 i są dobrze bronią, blisko siebie grają. Natomiast no, pozyskali w tym tygodniu dobrego napastnika i no dzisiaj my nie wiemy, w jakiej on jest dyspozycji fizycznej, czy dobrze wygląda, bo na pewno jest to dla nich wzmocnienie i pytanie, czy już skorzystają z niego w meczu z nami.
Pytania od Krzysztofa Sędzickiego, Telewizja Toja. Czy trener bardziej stawia na jakość sytuacji bramkowych, czy ich liczbę, w sensie czy lepiej mieć więcej okazji nieoczywistych, czy jednak mniej, ale stuprocentowych?
Myślę, że takie mocno filozoficzne pytanie. <laughs> Najlepiej stwarzać takie sytuacje, po których będziemy mogli zdobywać bramki. To jest najistotniejsze. No, generalnie patrząc na tą pierwszą ligę, jak ona wygląda, to na pewno trzeba przyznać, że nie ma za wiele sytuacji w tych meczach, które do tej pory się odbyły. Mam nadzieję, że nawet biorąc pod uwagę, bo ja na swój zespół muszę patrzeć, to też tych sytuacji bardzo dużo nie stworzyliśmy w tych dotychczasowych spotkaniach i liczę na to, że z każdym tygodniem tej mojej pracy tutaj i z każdym meczem będziemy stwarzać więcej, więc najważniejsze na ten moment to są punkty zwycięstwa i może podam przykład raczej innej drużyny, żeby nie było, że konkurencję gdzieś tam naruszam, ale Warta Poznań w Ekstraklasie stwarza naprawdę niewiele tych sytuacji, a jest bardzo skuteczna, więc na dzisiaj dla nas wiadomo, że chciałoby się, żeby tych sytuacji było dużo, ale najważniejsze to jest to, czy my je będziemy potrafili wykorzystywać.
GKS, podobnie jak ŁKS, punktów potrzebuje jak tlenu. Czy zakłada pan scenariusz, że to rywal będzie dominował na boisku?
Mam swoje przypuszczenia na to, jak zagra rywal, natomiast no to decyzję podejmuje trener GKS-u Bełchatów, jak oni chcą z nami zagrać. Natomiast no, my gramy na własnym stadionie. Nie ukrywam, że to my chcemy tutaj gdzieś tam prowadzić grę i utrzymywać się przy piłce i stwarzać sytuacje. I myślę, że nie tylko na naszym stadionie. Generalnie chcemy tak grać. Na razie dla mnie największym problemem to jest to, jak my gramy w pierwszych połowach i tutaj chcemy zrobić wszystko, żeby to od początku dobrze wejść to spotkanie.
Jeszcze pytania z portalu tułódź.pl. Piotr Grym. Obserwuje pan ŁKS już od środka od kilku tygodni i pewnie ma pan już jakieś swoje przemyślenia. Gdzie według pana leży największy problem w grze drużyny? Czy nie jest to sfera mentalna zawodników? Można zaobserwować, że ŁKS-iacy, gdy pierwsi tracą bramkę, bardzo często nie potrafią już wrócić na swój optymalny poziom.
No akurat ja mogę powiedzieć, wypowiadać się w tych spotkaniach, w których ja prowadzę drużynę i w dwóch było bez straty bramki, a w trzecim straciliśmy bramkę w Nowym Sączu i w pierwszej połowie, a w drugiej graliśmy dużo lepiej, więc w mojej ocenie i wyrównaliśmy. No, na pewno to, że straciliśmy bramkę już w doliczonym czasie gry, to nie wynikało tutaj z mentalności, po prostu popełniliśmy duży błąd i w łatwej sytuacji straciliśmy tą, przeciwnik wywalczył rzut karny, natomiast na pewno reakcja drużyny w drugiej połowie była taka, jakbym oczekiwał. Zespół osiągnął przewagę, chciał odrobić stratę i na to liczę. No nie można podchodzić do spotkania w tym. No, trzeba być przygotowanym zawsze na różne scenariusze i gdyby w piłce było tak, że zespół, który strzela pierwszy bramkę i już ten drugi nie odrabia, to by się mecze kończyły. Moglibyśmy zakończyć mecz już w tym, tak nie można do takiej sytuacji doprowadzić i cała sztuka polega na tym, żeby odrobić. Ja wiem, że statystyki mówią, że większość tych spotkań się kończy już zwycięstwem Drużyny, która pierwsza strzela bramki, albo przynajmniej nie przegrywa, ale myślę, że tutaj właśnie tu trzeba zrobić krok do przodu, żeby zespół potrafił wychodzić z takich sytuacji, bo to tutaj pokazuje siłę zespołu, nie tylko jakość piłkarską, bo z reguły wtedy już jest się bardzo mocno skazany na atak pozycyjny i przeciwnik zostawia gdzieś tam się za plecami więcej przestrzeni, ale przede wszystkim ten charakter musi wyjść, taki pozytywny, więc ja tutaj wierzę w to, że zespół na pewno sobie z tym poradzi i widzę po zawodnikach, że tutaj nie ma z tym problemu i ten temat meczu w Nowym Sączu zamknęliśmy w zasadzie tam na miejscu i tutaj analizą jeszcze już wideo i od pierwszego treningu mocno gdzieś tam skupialiśmy się na tym, co nas czeka w sobotę.
Czy jest według Pana pozycja, która podczas ostatnich dwóch okien transferowych została w drużynie zaniedbana albo sprowadzono na nią nieodpowiedniego piłkarza?
Nie wiem, to jest, ja nie skupiam się na tym. Uważam, że kadra na pierwszą ligę jest wyrównana, jest rywalizacja i to jest najważniejsze. Nie oglądam się za siebie, tylko mnie interesuje to, co będzie jutro i w następnych spotkaniach.
Trenerze, dziękuję za wypowiedzi. Jutro o godzinie 17 ŁKS zmierzy się z GKS-em Bełchatów. Mecz derbowy o prymat w regionie łódzkim. Zapraszamy bardzo serdecznie na to spotkanie już teraz. To tyle na razie. Do zobaczenia.